Witajcie w Historia w Minutę, gdzie dziś zagłębimy się w życiorys i karierę jednej z najbardziej charyzmatycznych postaci w świecie piłki nożnej, Jurgena Kloppa. Urodzony w 1967 roku w Stuttgarcie, od najmłodszych lat był zafascynowany futbolem. Jako gracz spędził większość swojej kariery w Mainz, gdzie zyskał reputację inteligentnego i wszechstronnego zawodnika. Ale dopiero jako trener zaczął naprawdę kształtować piłkę nożną. Jego kariera szkoleniowa rozpoczęła się w Mainz, gdzie zastosował swój charakterystyczny, intensywny styl. Wprowadził zespół do Bundesligi, a po odejściu z klubu w 2008 roku nie musiał długo czekać na wielką okazję. W Borussii Dortmund przez 7 lat Klopp zbudował drużynę, która dwa razy z rzędu zdobyła Mistrzostwo Niemiec, a także dotarła do finału Ligi Mistrzów w 2013 roku. Z Liverpoolem, którego trenerem został w 2015 roku, Klopp osiągnął kolejny poziom sukcesu. Znów zastosował swoje założenia taktyczne, tworząc drużynę, która w 2019 roku wygrała Ligę Mistrzów, a w następnym roku zdobyła długo wyczekiwany tytuł mistrza Anglii. Klopp ponownie uczynił Anfield twierdzą. Z Liverpoolu odszedł w 2024 roku.